Kolejna porcja emocji sportowych, tym razem gdzie Eldorado, bo tam gdzie Eldorado, tam się dobrze dzieje, tak?
Tak jest, miejmy nadzieję.
<laughs> Tak można powiedzieć, krajem mlekiem, miodem, złotem płynący. Czy wasza drużyna tak wygląda?
No jeszcze nie, ale będzie. Także lada moment, dopiero jakby zebraliśmy się i pierwsze mecze może jeszcze tego nie pokazały, ale teraz mamy zamiar już tylko wygrywać.
A skąd się wzięliście? To jest de debiut w jakiejkolwiek lidze?
Tak jest, debiut jakiejkolwiek lidze, jest to grupa znajomych borykająca się lub <laughs> cały czas jakby lubująca się tutaj w trunkach różnego typu alkoholowych, stąd też nazwa, sympatycy, że tak powiem, generalnie.
Jesteście smakoszami, tak? Zapewne.
Dokładnie, tak można nas nazwać, to jakby taka w cudzysłowie ta nazwa może funkcjonować, także <laughs> zdecydowanie tak, jesteśmy.
<laughs> Jesteście w takim razie zwolennikami mocnego uderzenia, w sensie mocnych y, procentów i mocnych procentów na boisku, akcji szybkiego.
Zdecydowanie, zdecydowanie mocna, szybka, mocna, szybka akcja to jest, tak jest, na tym opieramy cały, cały pomysł naszej drużyny.
No dobrze, to jak w Eldorado z zyskami. Ile, ile, ile wykopaliście już złotych punktów?
Na razie zero, <laughs> ale tak jest, to jak mówiłem, dopiero dwa pierwsze spotkania, przetarcie, teraz nacieramy, także...
Poszukujecie. Nie, ale teraz o piłce. Jest rzeczywiście ekipa, która grała ze sobą, czy tylko spotkaliście się towarzysko i teoretycznie rozmawialiście o piłce i nagle powiedzieliście zagramy?
Nie, nie, tak już na poważnie, to grupa po prostu przyjaciół, która chce się pobawić w piłkę, natomiast bez jakiejś tam przeszłości futbolowej większej. Zdecydowana większość z nas nigdy nie grała poważnie, nie trenowała w jakimś zespołach, także robimy to dla zabawy i jakby przyjemności, możliwości spotkania się grupy znajomych.
Ale jesteście, nie wiem, coś was łączy, studia, praca, dzielnica, miasto, co?
Poznań, dokładnie Poznań, grupa znajomych, przyjaciół, to wszystko.
Mhm.
Większość połączyła studia, część po prostu inni znajomi. Trzymamy się od jakiegoś czasu razem i stąd pomysł tutaj, żeby się poruszać i, i pograć.
No tak, ale zero punktów, to co się dzieje? Już wiecie, co się dzieje, czy jeszcze nie wiecie?
Już wiemy, to znaczy rozpoczęliśmy sezon jakby sześć kolejek po wszystkich, bo decyzja zapadła dość, tak jak mówiliśmy, <laughs> ostro i szybko, nagle. No zebraliśmy dopiero tak naprawdę trzon zespołu i, i myślę, że od, od teraz będziemy już piąć się tylko w górę tabeli.
Bawicie się też, oczywiście grą, ale bawicie się też taktycznie, bawicie się może personalnie, poszukujecie wzmocnień na konkretne pozycje na przykład.
To znaczy, jakby tak powiem, grupa zawodników jest y, zamknięta, jakby to jest to grupa znajomych z, z założenia, czy tam, czy, czy znajomych znajomych.
Macie rezerwowych?
Dzisiaj mamy jednego, natomiast ostatnio mieliśmy aż pięciu, więc jakby to jest, zespół jest przechodni, tak jak mówię, jeżeli jakiś znajomy y, ma jakiegoś gościa, zabiera go ze sobą, mówię, bawimy się.
Czyli jak do klubu, musi być wprowadzenie, tak?
Tak jest, musi być prowadzenie przez jakiegoś poleconego przez nas, y, przez osobę, przez członka zespołu tutaj.
No i bawimy się, tak jak mówię.
Kibiców też macie? Obserwują to wasze otoczenie?
No żony nas gorąco dopingują, także fan, fanpage na Facebooku i zapraszam wszystkich. No bawimy się cały czas, tak jest.
Do korespondencji. To Eldorado wymyślił pan, ktoś czy wspólnie?
E, nie no, Eldorado zdaje się nie mieć końca, takie powiedzenie to jedno z, po prostu z wieczoru kawalerskiego. Pijackie Eldorado zdaje się nie mieć końca, wtedy faktycznie nie miało, bo trwało dość długo. Ten kawalerski trwał dość długo, więc to stąd jakby pomysł na zespół z wyjazdu z ostatniego kawalerskiego, no i tak zostało.
Byliście blisko zdobycia punktu, czy jakoś jeszcze da- daleko do tego nie doszliście?
Nie, no wydaje mi się, że mówię, jesteśmy o włos i dzisiaj praktycznie gwarantujemy trzy punkty.